Dzień dobry, cześć i czołem, ja nazywam się Miłosz, a dzisiaj przedstawię wam teorię, dlaczego hisuańskie Pokemony wyginęły. Ale zanim zaczniemy ten materiał, to chciałem was serdecznie zachęcić do pozostawienia łapki w górę pod tym materiałem, aby nigdy nie przegapić tego typu materiałów. No to co? Lecimy z dzisiejszym odcinkiem. W świecie Pokémon nie brakuje fascynujących tajemnic, które sprawiły, że fani zgłębili się w każdą z nich i zaczęli snuć własne teorie. Niedawno wypuszczona gra Legends Arceus zostawiła wiele znaków zapytania, zwłaszcza że seria zaczęła zagłębiać się w dość szalone wątki fabularne. W Pokémon Legends Arceus gracze odkrywają starożytną historię regionu Sinnoh zwanego Hisui. W Hisui występuje wiele wariantów regionalnych, w tym między innymi nowe formy Voltorba, Zoroarka, Stantlera i Growlithe'a. Oczywiście te Pokémony nie mogły zostać uwzględnione w poprzednich grach, ponieważ koncepcyjnie jeszcze nie istniały. Jednak powód, dla których te Pokémony wyginęły, stał się głównym tematem plotek i teorii wśród fanów franczyzy Pokémon. Z perspektywy historii gry wygląda to niemal tak, jakby unikalne formy hisuańskich Pokémonów po prostu zniknęły w pewnym momencie między grą Legends Arceus a czasami współczesnymi. Teorie fanów obejmują takie rzeczy jak proces ewolucji biologicznej, aż po wyginięcie owych Pokémonów, na które ludzie polowali dla własnych potrzeb. Głównym powodem jesteśmy my, postać, która uczy ludzi w Hisui, aby nie bali się Pokémonów, co pozwala im się rozwijać, co powoduje, że niektóre Pokémony ekskluzywne dla regionu Hisui wyginęły. Zanim nasza postać przybyła do Hisui, tamtejsi ludzie po prostu boją się tych stworzeń, jak i czczą Pokémony do tego stopnia, że nie zapuszczają się zbyt daleko od swojej wioski. Kiedy nasza postać przybywa, uczymy tubylców, aby nie bali się Pokémonów, co pozwala im oddalać się od wioski, pozwala im zbierać rośliny w pobliżu Pokémonów i pozwala im polować na Pokémony. Pokémony takie jak Wyrdeer zostały wytępione, ponieważ ich futro było ciepłym ubraniem, co doprowadziło do tego, że Stantler zapomniał o ruchu, który potrzebuje, aby ewoluować w Wyrdeera. Kiedy w Hisui skończyły się aprikorny, ludzie zaczęli polować na hisuańskie Voltorby i Elektrody, których ciała są zrobione z tego samego materiału, z którego zrobione są aprikorny, potrzebne do tworzenia Pokeboli. Następny jest hisuański Qwilfish i jego ewolucja Overqwil, które są uważane za szkodniki, więc ludzie doprowadzili do ich wyginięcia. Kleavor potrzebuje czarnego augurytu, który jest obsydianem, aby ewoluować z Scythera, podczas gdy Ursulana potrzebuje bloku torfu, aby ewoluować z Ursuringa. A oba te przedmioty były już bardzo rzadkie w okresie, w którym toczy się gra Legends Arceus, więc gdy oba materiały się skończyły, Scyther i Ursaring nie mogły już ewoluować w Kleavora i Ursulanę. Ponieważ ludzie nie boją się już Pokemonów, wszystkie tereny łowieckie hisuańskiego Sneaslera są zajmowane przez ludzi, a ze względu na to, że pazury hisuańskich Sneaslerów zawierają truciznę, która może uszkodzić nerwy każdego człowieka lub dowolnego Pokemona, ludzie zaczęli na nie polować ze strachu, że ich zaatakują. Co spowodowało, że hisuański Sneasel spał w ciągu dnia i wychodził w nocy, gdzie spali ludzie, co również doprowadziło do wyginięcia ich ewolucyjnej formy Sneaslera, która głodowała na śmierć, ponieważ ludzie polowali na wszystkie swoje ofiary. Hisuański Growlithe i Arcanine wyginęły z powodu rewolucji przemysłowej, w której region Hisui stał się regionem Sinnoh. Ponieważ klimat stał się dla nich zbyt ciepły, więc przystosowali się, zrzucając swoje futro, ponieważ ma ono takie same właściwości jak skały wulkaniczne dzięki któremu wyglądają teraz tak, jak znamy je z regionu Kanto. To samo stało się z Basculegionem, którego ludzie zablokowali dostęp oceanu do rzek, w których Pokemony te migrowały i się rozmnażały, dzięki czemu gatunek ten powoli wyginął na przestrzeni lat. Hisuański Lilligant jest częściowo typem walczącym ze względu na potrzeby przetrwania w zimnym i śnieżnym środowisku, więc gdy klimat staje się cieplejszy, nie potrzebuje już tego typu, porzucając go i powoli zmieniając swój wygląd na ten, który znamy do dziś. Hisuański Braviary to samotny myśliwy, który używa mocy psychicznych, aby wzmocnić swój krzyk, dzięki czemu Pokemony ryby wypływają na powierzchnię, a ten z łatwością ją łapie i zjada. Jego główną przynętą były baskuliny, które przez rewolucję technologiczną przestały się pojawiać w rzekach w regionie Hisui, co zmusiło Braviary'ego do migracji do regionu Unova. W przypadku hisuańskiego Typhlosiona odpowiedź jest prosta. Skumulowana energia nad górą Mount Coronet spowodowała furię u niektórych Pokemonów, a jeden z nich była Quilava, która po ewolucji staje się hisuańskim Typhlosionem.
Które
Gdy nasza postać wróci do rzeczywistości, energia ta zniknie, a Pokemony takie jak Quilava mogą swobodnie ewoluować w swoją poprzednią wersję. Hisuański Sliggoo i Goodra stały się ślimakopodobne, ponieważ woda w regionie Hisui pozostaje nietknięta przez ludzi, więc jest bogata w żelazo, co powoduje, że Sliggoo i Goodra zyskały typ stalowy. Teraz, ze względu na to, jak powolny jest Sliggoo, jest łatwym łupem dla Pokemonów, które lubią na nie polować, więc posiadanie metalicznej skorupy jest dla nich dobre, ponieważ mogą się ukryć, gdy niebezpieczeństwo jest blisko. Kiedy region Hisui zaczął zmieniać się w Sinnoh, bogata w żelazo woda została filtrowana z powodu ingerencji człowieka, co spowodowało, że Goomy ewoluował z złego Sliggoo bez skorupy. W przypadku Hisuian Avalugga, zamiast być całkowicie pokrytym lodem, jest on w większości tylko i wyłącznie skałą, ponieważ region Hisui nie jest wystarczająco zimny, aby Bergmite mógł ewoluować w normalnego Avalugga. Gdy ludzie zaczęli industrializować klimat Hisui, stał się on cieplejszy, co spowodowało, że Bergmite'y opuściły region Hisui. Dartrixy zaczęły polować w ciągu dnia, kiedy nie jest tak zimno, co spowodowało, że zyskał typ walczący, gdy ewoluował w hisuiańskiego Decidueye'a. W przeciwieństwie do normalnego Decidueye'a, hisuański Decidueye lubi walczyć wręcz, zamiast polować z daleka. Kiedy region Hisui zmienił się w Sinnoh, klimat staje się cieplejszy, co znaczy, że Dartrix może znowu polować w nocy, ale z powodu tego, jak mało jest lasów, Dartrixy przestały migrować do Sinnoh. Znacznie mniej przygnębiającą teorią zakłada, że ludzie mieli znacznie mniej bezpośrednią rolę w procesie zniknięcia Pokemonów z regionu Hisui. Zamiast być ściganym, hisuańskie Pokemony mogły po prostu zmienić się wraz z technologią tamtych czasów. Na przykład hisuański Voltorb wykorzystywał swój drewniany wygląd, aby wtopić się w otoczenie jako mechanizm obronny. Jednak gdy ludzie przeszli z używania drewnianych Pokemonów na metalowe, Voltorb mógł po prostu dostosować swój wygląd, aby lepiej dopasować się do ówczesnych czasów. Podobnie hisuański Zoroark mógł zmienić swoje śnieżno-białe futro, oddalając się od zimnych gór regionu Hisui i wkraczając w inne regiony.
Biorąc pod uwagę, że Zoroark zawsze był Pokemonem iluzją, ma sens, że próbował wtopić się w nowe otoczenie. Jednak ta teoria nie do końca ma sens, bo nie wyjaśnia zniknięcia innych gatunków. Ostatnia teoria głosi, że hisuańskie Pokemony faktycznie wyemigrowały z tego regionu. Zamiast się dostosować lub zmienić, po prostu opuściły Hisui, ponieważ szybka industrializacja zmieniła region. Istnieją pewne dowody na poparcie tej teorii, takie jak strona internetowa Legends Arceus, która stwierdziła, że normalna Zorua wyemigrowała do regionu Hisui, zanim stał się regionalnym wariantem. Migracja między regionami była wspomniana w kilku wpisach w Pokédexie w przeszłości, więc jest całkiem prawdopodobne, że warianty Hisui po prostu opuściły ten region. To pozostawia im otwarte drzwi do pojawienia się w nowych regionach w przyszłości i jest prawdopodobnie najprostszym wyjaśnieniem, dlaczego Pokémon te pozornie zniknęły. Jednak nie ma niczego, co bezpośrednio wspierałoby tę teorię, poza wcześniej odmienionymi przykładami migracji Pokémonów w grze. No ale tutaj też przychodzi przykład Blood Moon Ursaluny, która wyemigrowała z Hisui i tylko jedna przeżyła w regionie Kitakami. No to na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że taki materiał się Wam spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapę w górę pod tym filmem, a my widzimy się już w następnym materiale. Trzymajcie się, na razie.
Dziękuję Wam wspierający za zaufanie i dołożenie cegiełki do mojego kanału. Wasze wsparcie wiele dla mnie znaczy i przełoży się z pewnością na rozwój mojej działalności.
Shiny Charizard for life.
I wanna be the very best.